Witajcie moi drodzy, jestem w trakcie testowania tarcz Żbik. To już tro, troszkę pociąłem cięć wzdłużnych, wycinałem. W Sigmie do ścinania pod kątem czterdziestu pięciu jeszcze nie testowałem tej tarczy, ale jak zobaczycie za chwilę w łazience, będę robił półkę, założę tą tarczę i po prostu yy, wtedy się wypowiem na temat tej tarczy. Oczywiście według yy, mojej oceny, jak, jak to wygląda yy, w porównaniu z innymi, a, a inne tarcze używałem, także porównanie jakieś tam powiedzmy yy, mam. To taki yy, wstęp. Druga sprawa, yy, zapraszam do łazienki. Wiecie, że ja bardzo dużo testuję. Jestem w trakcie testu właśnie takiego systemu, systemu poziomowania czy też płaszczyznowania. Powiem, jak na razie jestem pozytywnie zaskoczony, ale zobaczymy. Może zrobię nagranie, bo tu jest kilka takich możliwości przy tym systemie. Powiedzmy, zrobię cały materiał przy podłodze, przy większej powierzchni, bo tu kilka płytek, to trudno się wypowiadać na ten temat, ale jest parę możliwości. No i oczywiście chodziło mi o zalety tego systemu, dlatego, dlatego go zacząłem testować. To też się materiał pojawi. Mam nadzieję, że się pojawił, nie tak jak obiecany materiał z kuchnią, gdzie po prostu obiecałem, no niestety robiliśmy, ja byłem w domu dopiero o dziesiątej wieczorem, po prostu chcieliśmy to skończyć, nie było czasu nawet sekundy na nagrania. Wyszło ładnie, właściciel jest zadowolony, tyle co mogę powiedzieć. Także tu się postaram, tak samo tak jak z tego cięcia żbik, bo, bo to testuję, testuję też dla siebie, powiedzmy, co kupować w przyszłości, bo niby każdy z Was ma jakieś swoje tarcze, wyrobione swoje opinie, a ja powiedzmy testuję kilka możliwości dla siebie i dla powiedzmy przyszłych fliziarzy, o tak to określę. Także to na pewno w niedługim, w niedługim czasie.
Ale yy, teraz odpowiem na dwa pytania, które pojawiły się <clears throat> w komentarzach. Po prostu nie, nie robię, nie robię jakichś, yy, tak jak miałem zamiar robić, yy, powiedzmy vlogi, bo naprawdę wierzcie mi, nie mam teraz czasu. Ale na podstawie tej łazienki postaram się odpowiedzieć na takie dwa pytania. Pierwsza sprawa. Zobaczcie, bo obrócimy się. Było pytanie, jak zacząć, jak jest odpływ liniowy. Prosta sprawa, znaczy się, prosta sprawa. Powiem na przykładzie tego, jak tu robię. Tu mają być cztery płytki do góry, ta ściana plus ta ściana. Tu idą dwie płytki, lustro i koło lustra po prostu będzie, yy, będzie wyrównane, wylicowane z lustrem, z płytkami, yy, płyta G K i wymalowane. Więc startuję od całej płytki. Więc jak to zrobiłem? Po prostu po montażu odpływu liniowego cała płytka, laser, zaznaczyłem, no i tyle obciąłem. Jak to będzie docinka dziesięć centymetrów, no to adekwatnie tak samo musi być tam. Po prostu jeśli nie kładziecie z innych elementów yy, odpływ liniowy, a chcecie zacząć z całej płytki, musi to być pomniejszone prawdopodobnie półtora centymetra, centymetr to zależy, ale półtora załóżmy musi być yy, po prostu te płytki yy, krótsze. Druga sprawa, yy, pytacie, kwestia hydroizolacji. Ale może zacznę. Jeszcze laser wyłączę. Kwestia hydroizolacji. Nie zrozumcie mnie źle. Każdy robi, jak mu pasuje. Ja postaram się Wam powiedzieć, jak to wygląda z mojej strony. Mianowicie na przykład ostatnio był komentarz, co zrobić, bo jedną ścianę namalowano. Gdzie kłaść folię? Czy jakiś tam, powiedzmy, środek do hydroizolacji, nieważne jakiej firmy sobie to nie było. Ale co miałem odpowiedzieć? Po prostu ja, ja sobie odpowiadam po co. Możecie robić całe łazienki pod sam sufit, hydroizolację.
Okej, róbcie. Tylko teraz tak. Hydroizolację zrobicie ścian całych, a sufit co? To sufit yy, yy, nie odpadnie, a ściana odpadnie. Po prostu yy, przerost yy, formy nad treścią. I dlatego ja, tak widzicie, to tutaj bezdyskusyjnie, bez jakiegokolwiek zająknięcia ma być zrobione najlepiej jak umie, jak umiecie, jak potraficie. Tu, tu nie wybaczę błędu. Ta strefa, gdzie idzie odpływ liniowy, nie wybaczy błędu. Nie ma takiej opcji. Więc ja tak, ściany położyłem, położyłem raz, położę drugi raz. Jak zobaczę trzeci raz, przynajmniej położę na płycie G H. To tu jest odstawione, zaraz wam powiem, o co chodzi. Jest cofnięte, ale to wytłumaczę wam przy podłodze, bo teraz to można tłumaczyć i, i tak nie będzie wiadomo, o co chodzi. Yy, płytę zrobię trzy razy. I teraz tak, zobaczcie. Podłoga. Podłogę uciąłem narożny kołnierz, wsadziłem, wsadziłem oczywiście taśmę. I teraz tak, na całości albo jakiś porządny dwuskładnik, ale ja to prawdopodobnie, żeby nie kombinować, rozciągnę matę. Rozciągnę matę, żeby mi po prostu zaszło za... I tu nie będę w ogóle nakładał już taśmy, tylko pociągnę stamtąd matę i wyjdę powiedzmy z pięć centymetrów dziesięć za yy, listwę krawędziową tutaj, gdzie jest yy, zarys kabiny, tak? I do tego zastosuję jeszcze ten yy, Atlasa yy, klej hydro. Tak samo przy wkładaniu tej płytki, jak ostatnio robiłem, ja jeszcze wyrównałem sobie tą zaprawą i wsadziłem tą płytkę i ta zaprawa, ten klej mi wyszedł. Po prostu nie ma takiej opcji, żeby, żeby cokolwiek, żeby cokolwiek się podziało. Robię strefę, czasami koło umywalki. Yy, powiedzcie mi, co tu się ma stać, tym bardziej, że to są tynki yy, yy, tradycyjne, więc nie ma sensu. Jak ktoś chce, róbcie. Mówię, możecie robić nawet z drugiej strony, nawet sufit. Jak, się, jak mnie się pytacie, czy to ja robię, nie, nie robię tak, jak jest życzenie klienta, oczywiście robię. Te tynki gipsowe czasami robię też na wysokość, chociaż no robię na wysokość tak, ale od góry tak, tu mi odpadnie, a u góry nie. Miejcie na uwadze, nie, ma, nie mówię teraz o strefie mokrej, typowo, czyli kabina, gdzie jest naprawdę tu wody jest i powiedzmy, że przez tą fugę cementowa fuga ma właściwości nasiąknięcia i może się coś tam kiedyś dziać, chociaż szczerze kułem stare łazienki i nic tam szczególnego nie widziałem, ale to taka dygresja. Także jeśli się mnie pytacie, izolujcie naprawdę bardzo dobrze strefy mokre, izolujcie dół, bo to jest wymagane w razie awarii, woda ma się wylać na zewnątrz.
Tak jest. A ściany, jak chcecie, róbcie na wysokość powiedzmy tam metra czy półtora, yy, łącznie z geberitem czy umywalką, bo powiedzcie sobie, powiedzmy sobie tak, tak szczerze, yy, izolujemy za umywalką, a przykręcamy meble i co wcześniej się rozleci, te meble czy ta ściana, więc odpowiedzcie sobie sami. Oczywiście, jeśli są wymagania, życzenia klienta, sami chcecie, róbcie. Jeśli się pytacie mnie, strefa mokra i tutaj jest kawałek zrobiony, powiedzmy nawet robię dwadzieścia centymetrów od dołu, oczywiście podłoga. Podłogę robię, żeby nie było dwa razy, to jest minimum trzy razy, chyba że stosuję na przykład yy, yy, z mapy i ten dwuskładnik, no to wtedy go robię raz. Tu zrobię inaczej, pokażę przed podłogą, zastosuję to po prostu na całości matę, dołożę do, yy, do odpływu liniowego, święty spokój. Tu tak tą sprawę rozwiązałem. Więc yy, odpowiedziałem Wam w zasadzie na dwa pytania z yy, hydroizolacją. Tak samo tutaj, zobaczcie. Tu, bo tu jest życzenie właściciela, szyba ma być na składaniu, na łączeniu, czy składaniu, no jak, jak, yy, jakkolwiek by to nie było, w tym miejscu ma być szyba, czyli ma być w miejscu, gdzie się kończy płytka i zaczyna ściana, czyli my musimy teraz tu wylicować całość. I tu będzie malowane. Więc gdzie pod G K hydroizolacja? Można. Odpowiednia farba, farba i, i tyle. Tak? I tak samo to, co wspominałem, z tej strony będzie, yy, będzie zrobione. Tu tylko stron, od strony geberitu, czy też stelaża, bo poprawniej to brzmi. Tu w tym miejscu tylko po prostu, yy, dlatego nawet yy, nie wcinałem, tylko tu będzie płyta G K przykręcona, bo właściciel czy inwestor zażyczył sobie, tu pójdzie jakaś zabudowa, to to po prostu tylko pianka pewnie położy i tu nawet nie ścinałem, tak samo tu nic nie robię. No i tyle. Tu jest ta ściana, gdzie, gdzie ma być właśnie umywalka i nad tym lustro. I koło lustra ma być lustro i koło lustra ma być właśnie też wyrównane wszystko w całości. Także pewnie część się tam ze mną nie zgodzi. Pytacie mnie, ja tam nie ściemniam, bo to nie na tą rzecz polega. Robię jak robię, zresztą co, co wam będę mówił głupoty, jeśli inwestor to ogląda i widział, jak to jest zrobione, więc no, jest jak jest, nie musi być. Jeśli są wymagania, zróbcie. Nie mówimy oczywiście o odpływie liniowym, bo to jest tak, jak już mówię dziesiąty raz, powiem jeszcze jedenasty raz, ma być zrobione idealnie i tyle. Myślę, że materiał pomocny.
Chyba przejdę właśnie na taki system, że jeśli jakieś ciekawe tam komentarze będą, które podczas prac mogę pokazać, wyjaśnić, to mi się wydaje najbardziej jest sensowne, bo to jest po prostu widać. Można sobie gadać, ale jeśli nie ma potwierdzenia, jak to, jak to wygląda, no to, no to po prostu ciężko jest tak słowami pewne rzeczy wyjaśnić. Jeszcze na przykład kwestia tej półeczki, tutaj zobaczcie, jak ja to rozwiązałem. Wysokość tego, bo oczywiście tu idzie fuga, tu idzie fuga i to jest, teraz jest dokładnie gdzieś yy, jedenaście dwanaście milimetrów, bo to są cieniutkie płytki. Powiedzmy, że jak ułożę tę płytkę tak, to góra tego jest równo z tamtym. Oczywiście laserek. No i tu wchodzi sześćdziesiątka płytka, ile mi wejdzie, tu wchodzi wcinka i tu prawdopodobnie pójdzie dekor, który jest na stelażu i tyle. Myślę, że materiał był pomocny. Jeśli tak, oczywiście zapraszam do subskrypcji. Zostawcie łapeczkę w górę. Teraz yy, po prostu będę miał trosz, troszkę więcej czasu, to więc jakichś materiałów, mam nadzieję, się pojawi więcej. Mam taką nadzieję, ale to różnie bywa. Trzymajcie się. Cześć.